Siemanko, ja jestem Sylveonik, witam Was w dzisiejszym odcinku. Dziś mamy sporo informacji, bo mamy dużo infografik i nowy mega raid boss. Jeżeli odcinek Wam się spodoba, to łapka w górę, sub, dzwonek musi być zostawiony, bo jak nie, to się na Was obrażę. I co? Zaczynamy od pierwszych infografik, tylko najpierw je znajdę. Zacznijmy od tego, że mamy Thundurusa na rajdach. tysiąc dziewięćset jedenaście to jest setka bez Weather Boostu, a z Weather Boostem dwa tysiące trzysta osiemdziesiąt dziewięć. Jest shiny, tak wygląda shiny, to jest nowy shiny. Oczywiście go nie było, jest przepiękny, ja na niego będę rajdować. Najlepsze kontry na niego to jest Rampardos z atakami um, typu kamiennego, jest Darumaka z atakami typu lodowego, jest Rhyperior z atakami typu kamiennego, Terrakion z atakami kamiennego, Mamoswine z atakami lodowymi i Glaceon z atakami lodowymi. I najlepsze Pokemony Shadow na niego i Mega Pokemony na niego to Mamoswine Shadow, Weavile Shadow, Tyranitar Shadow, Mewtwo Shadow, Abomasnow Mega i Shadow Aerodactyl. I wszystkie tutaj ataki macie, wszystko co powinniście wiedzieć. Od dwóch do pięciu trenerów już można go robić na luzie, a więc spoko. Referral program przychodzi do Pokemon Go. Szczerze, nie wiem, co to znaczy. Jesteśmy społecznością, a więc jeżeli wy wiecie, napiszcie w komentarzu, ja wam dam serduszko. Jedyne, co mi pierwsze przychodzi do głowy, to że damy swojemu koledze jakiś kod i przez to nasz kolega będzie nas widział na mapie w Pokemon Go, coś w tym stylu, nie wiem, i za to będą nagrody, jak Pokemon Encounters, Rare Candy i Inkubatory. Pokemon Encounters, czyli spotykamy jakiegoś Pokemona na dziko, lub z questa, nie wiem. Zobaczymy, jak to będzie. To póki co będzie w Australii działać, a więc jedynie, którą osobę z Australii mogę wam polecić, to jest Zoe Two Dots. Lubię oglądać, ona jest chyba z Australii, a więc ona będzie miała do tego dostęp. I jeszcze będziemy mieli podgląd, co może się wykluć z jajka. Nie chodzi o to, jakby wiecie, że co na sto procent się wykluje z tego jajeczka, tylko nie wiem, przytrzymamy na jajko i to nam pokaże, jakie Pokemony z, na przykład z, przytrzymujemy dziesiątkę i to nam pokaże, co z tej dziesiątki może się wykluć. E, coś w tym stylu, bo jak wiecie, są jajka eventowe, jajka eventowe działają tylko wtedy, kiedy się zbierze podczas eventu i nie będzie trzeba patrzeć, co się wykluwa teraz jajek na Ligdaku, czy u mnie na odcinkach na przykład. To będzie też testowane, tylko nie wiemy, gdzie testowane, możliwe, że dla każdego to będzie testowane. Limitowana liczba trenerów będzie możliwa widzieć listę możliwych Pokemonów, które mogą się wykluć. Teraz mamy Candy X L Updates, czyli za trade'a e, Pokemona dostaniemy tak, zero kilometrów nie ma szans, że dostaniemy X L, dziesięć kilometrów są szanse pół na pół, a sto kilometrów gwarantowany X L Candy, więc super. Buddy Candy X L, czyli jak będziemy chodzić z naszym Buddy, to Buddy nam będzie dawać Candy X L, będzie szansa na to.
I gwarantowane Candy X L będzie tak, za złapanie Pokemona z pierwszo, pierwszym stage'em ewolucji, czyli na przykład Metapod, y, Kakuna, coś w tym stylu. Za złapanie Pokemona z drugim stage'em ewolucji, czyli na przykład Charizard. I za legendę dostaniemy gwarantowane trzy X L i to chyba działa od wczoraj już. Super! I za mitycznego Pokemona też trzy X L, czyli łatwo można Melmetala zrobić. Otwierajcie Meltan Boxy. E, Pokemon Home, był poradnik z tego. Otwierajcie Meltan Boxy, gwarantowane trzy X L do Meltana, chyba teraz już jest. I co dalej jeszcze mogę powiedzieć? Bo jeszcze ten event Charge Up idzie. Ja miałem z niego gdzieś infografikę, tylko muszę ją znaleźć na swoim telefonie. Charge Up your batteries for the electric event. Spoko logo. I tak, nowy Pokémon, Tynamo. Nie wiem, czy kojarzycie. Na jajkach tieru pierwszego będzie się pojawiał Voltorb, Shinx, Blitzle, Klink i Tynamo. I tylko Blitzle i Tynamo nie mogą być shiny, bo to nowy Pokémon, oprócz Blitza. Na, trzeci, na trzecim poziomie jajka to Rajczek, Graveler, Magneton i Ampharos. Ampharos był na Mega Raidach, teraz jest na trójkach. I Ampharos i Rajczek mogą być shiny. A na piątkach będzie Thundurus i będzie na Mega Jajkach Houndoom, Manectric, nowy Mega Pokémon, Mega Manectric. I Abomasnow i wszystkie mogą być shiny. Mega Manectriców chcę porobić, bo chcę shiny Manectrica. Więc jak macie, zapraszajcie. Tak wygląda shiny Manectric, w ogóle przepiękny Pokémon. Wygląda jak bateria Duracell. E, dałem jego na listę ulubionych moich shiny Pokémonów z którejś tam generacji. To chyba Sinnoh, ale nie pamiętam. Tynamo za dwadzieścia pięć candy ewoluuje w Elektri-, Elektrika, a za sto candy i chyba jakiś kamień ewoluuje w El-, Elektrosa? Elektrosa. Nie wiem. Ciężka nazwa, szczerze wam powiem. Elektryczne Pokemony, które będą się pojawiać na dziko, no to Alolański Geodude, e, Voltorb, tutaj jeszcze to, co ewoluuje w Elektrika, Tynamo i zapomniałem jego nazwę, coś na S chyba, Stunfisk, tak, zwykły Stunfisk. Pokemony elektryczne wykluwające się z jajeczek pięciokilometrowych to będzie Piczek, Elekid, będzie to Electrike, kurde no, wszystko się zaczyna na L z tych Pokemonów typu, wiecie jakiego typu, kurde no. Dzień nie potrafię się wysłowić. Elektrycznego, tak. Shinx, e, Joltik, Tynamo, Stunfisk. I Event Exclusive Field Research Task. Będzie Pokeball do zgarnięcia, będzie Mega Energia do Mega Ampharosa do zgarnięcia, będzie Mega Energia do Manetrika do zgarnięcia, jakiś Pokemon na dziko, nie wiadomo jaki. I będzie Research, Tight Research, nie wiemy na co. E, jakieś tam ewolucje będzie trzeba zrobić i power-upować Pokemony? Nie wiadomo. I bonus Evolution Items, no to za ewolucję dostaniemy Sinnoh Stone, gifty, coś tam. Nie wiem szczerze. Jesteśmy społecznością, napiszcie w komentarzu, bo ja możliwe źle zrozumiałem. Dzięki za dzisiejszy odcinek, łapka w górę, sub, dzwonek, widzimy się jutro. Pa, pa!